Szanowni Państwo, żyjemy w czasach, kiedy dość dynamiczne zmiany następują w naszym najbliższym otoczeniu i te zmiany również następują w Ciechanowie. Wiele nowych rzeczy się dzieje, wiele nowych buduje. Natomiast musimy cały czas pamiętać o tym, żeby zachować ku pamięci następnych pokoleń te wydarzenia, które doprowadziły do tego, że żyjemy w kraju wolnym, że możemy tą wolnością się cieszyć i musimy to przypominać i przypominać i jeszcze raz przypominać. Dziękuję serdecznie wszystkim Państwu z organizacji i stowarzyszeń kombatanckich, tym, którzy poświęcili wiele czasu swojego osobistego, brali udział w tych naszych spotkaniach, podpowiadali nam, jak te sprawy rozwiązać, pomagali w dojściu do tej historycznej prawdy. Serdecznie wszystkim Państwu dziękuję i myślę, że ten dzisiejszy dzień może być takim i podsumowaniem, i pewną satysfakcją dla tych wszystkich, którzy dołożyli się do tego, żeby dzisiaj ta tablica w takiej formie, w takim miejscu i z tak liczną identyfikacją ofiar tych tragicznego dnia styczniowego mogła mieć miejsce. Serdeczne podziękowania dla Towarzystwa Miłośników Ziemi Ciechanowskiej. Jeszcze raz, jak zawsze, to ta organizacja dba o tą naszą lokalną tożsamość, dba o historię miasta, przypomina wszystkie najważniejsze wydarzenia, dokumentuje je. I dzisiejsze nasze spotkanie też jest zorganizowane przy udziale i dzięki pracy wszystkich członków towarzystwa. Serdeczne podziękowanie, panie prezesie, na pana ręce dla wszystkich członków towarzystwa, szczególnie tych, którzy tu dzisiaj z nami są i których bezpośrednia praca przyczyniła się do tego, że możemy dzisiaj tę uroczystość obchodzić. Dziękuję Państwu serdecznie.